Cześć, dziękuję, że tutaj jesteś, a ja tylko przypominam, że w październiku dodaję codzienne daily vlogi. Możecie zobaczyć ułamek z naszej rzeczywistości, rzeczywistości mamy z roczną córeczką. A w tym vlogu odpowiem między innymi na to, co z naszym remontem, jak to aktualnie wygląda i powiem też trochę o moim poście przerywanym, o co ciągle dostaję mnóstwo, mnóstwo pytań. Także zaparz sobie ciepłą herbatę i zapraszam Cię do obejrzenia dalszej części tego filmu.
Cześć, dzień dobry w kolejnym vlogu. Dzisiaj mamy chyba już 12 albo 13 dzień października. Ja czuję się już na szczęście znacznie lepiej. Chyba w ostatnim albo w przedostatnim vlogu mówiłam, że czuję się trochę chora. A mama ma zameczek, proszę, proszę. Że czuję się trochę chora, ale tak jak mówiłam, najadłam się trochę leków, wypiłam herbatę z cytryną i z cukrem. Postawiło mnie to na nogi, więc super. I tak patrzę za okno, nie pada, więc ja chyba po prostu pójdę z Julianką na spacer, bo ostatnio naprawdę tych spacerów mi brakuje, przez to, że nam się <laughs> Julianka, przez to, że nam się spanie pozmieniało, wszystko się pozmieniało, to nie chodzę tak na te spacery jak wcześniej, na takie długie, więc idziemy na spacerek, tak? Czemu uciekasz? Idziemy na spacerek? No i śmiesznie, zaplanowałam sobie dzisiaj spacer. Myślałam, że właśnie na odmianę sobie pospaceruję nawet takie 2, nawet 3 godziny. Wzięłam słuchawki, wzięłam jabłko nawet na drogę. Przespacerowałyśmy się jakieś 15 minut i zaczęło padać. Więc Julianka coś tam spała na polu, ale nie tak jakbym chciała. Więc nie wiem, jak będzie wyglądała reszta tego dnia, raczej już nie pójdzie spać. Tym bardziej, że jest godzina 14:30, więc o matko, chciałabym powiedzieć trzymajcie kciuki, ale to jest bez sensu, bo ten dzień przecież już minął, jak to oglądacie. Julianka dzisiaj bardzo ładnie bawi się tą tablicą z Zary, z tymi zwierzątkami. Może ją kojarzycie. Ja ją kupiłam na Vinted i ona działa, ale jest taka, że czasami zwierzęta się wyłączają same z siebie, więc trzeba <laughs> pamiętać, żeby ją wyłączyć. Kiedyś nie wyłączyliśmy na noc i no wyobraźcie sobie słonia, który robi tak o godzinie 2 w nocy. <laughs> Nie było to fajne, więc teraz zawsze pamiętam, żeby wyłączyć tą tablicę. Tutaj daj świnkę, tu. No, jeszcze raz, pomalutku.
Mama.
Mama ma pomóc? Dobrze. Długo się tym nie bawiła, nie było zainteresowania, wystarczyło, że poleżało w kalaksie ile? Tydzień i teraz już dosłownie 5 minut siedzi i układa te zwierzaczki. A ja słuchajcie, jeszcze przy okazji chciałabym Wam pokazać książki, które my mamy. Bo przy okazji jednego vloga, gdzie pokazywałam chyba, z tego co pamiętam, rotację zabawek, pisałyście, że chciałybyście zobaczyć naszą kolekcję książek i nie pokażę Wam wszystkiego, no bo to jest bez sensu, my mamy tych książek naprawdę dużo. Jak widzicie, one są tutaj, są tutaj na półkach, są w biblioteczce, nie mówiąc już o tym, ile jeszcze czeka na czas, kiedy Julianka będzie starsza, ale pokażę Wam te, które faktycznie sprawdzają nam się świetnie w tym okresie i takie, w których widzę ogromny potencjał. No i właśnie jeśli o potencjale mowa, ja ją już tutaj przyniosłam Juliance do pokoju, ale to nie jest jeszcze książka na teraz. To jest książka kupiona na Amazonie anglojęzyczna. No, aha, mama ma podtrzymać? Dobrze, daj. Krokodylka. A gdzie jest magnesik? Tu jeszcze magnesik musi być pomiędzy. Pięknie. No i teraz magnesik tutaj daj. Najpierw magnesik. Pięknie. Tak. Tak i teraz to. Ślicznie. O, jeszcze raz. Nie udało się troszkę. Mama podtrzyma, no. Pięknie. Brawo, brawo. To jest książka anglojęzyczna, która polega w skrócie na tym, że szukamy po prostu różnych rzeczy w lesie. Mamy tutaj różne zadania, które musimy wykonać. Przy okazji jest trochę tekstu. Naprawdę bardzo fajna książka i ja ogólnie mam w planach czytać Juliance po angielsku, jak będzie troszeczkę jeszcze większa. No wiadomo, nie teraz, bo to nie ma sensu, ale jak już wejdziemy w etap czytania książek, to też właśnie planuję czytać po angielsku i możecie sobie zerknąć, to jest coś takiego. I my mamy jeszcze tą mini wersję, już Wam pokażę, tylko muszę ją zlokalizować. O, ona jest tutaj. To jest taka książeczka, która jest niby też nie na teraz, ale fajne jest to, że ona ma twarde okładki, <laughs> twarde strony. I tutaj szukamy sobie jajek w tej książeczce. Mamy ukryte jajka, więc przy okazji na przykład Wielkanocy bardzo fajna też, <laughs> dziękuję za pieska, bardzo fajna też pozycja, także daję znać. I to też jest kupione na Amazonie. Oczywiście niezastąpiona książka, w dalszym ciągu ulubiona, Moje pierwsze słowa. Jeżeli znajdziecie gdzieś tą książkę dostępną właśnie w internecie, bądź nawet na Vinted, bierzcie w ciemno. To jest prawdziwy hit. Teraz oczywiście jest ich za dużo, dlatego Julianka przebiera, wybiera, ale normalnie od razu sięga po tamtą. Na to jest jeszcze stanowczo za mała, ale tu jest też taka bardzo fajna książka, Moje emocje. I ona polega na tym, że oczywiście mowa tutaj w tej książce, masz Juliancie, o emocjach, ale są przy okazji okienka, a dziecko lubi zawsze sobie tak, wiecie, odkrywać po prostu, także tutaj mamy też buzię, jest chłopczyk smutny, wesoły i można fajnie dziecku różne takie właśnie rzeczy tłumaczyć. Sprawdza się super teraz i będzie na pewno bardzo pomocna za, nie wiem, rok, dwa, jak Julianka będzie właśnie na takim etapie rozumienia emocji i będzie na pewno chętnie ją sobie oglądała. Także taka polecajka i w ogóle tych książeczek z tej serii jest dużo więcej. To jest Moje emocje, a tutaj z tyłu mamy różne inne, także będę musiała się z czasem zainteresować. Z takich książeczek na teraz to jest też coś, co bardzo fajnie się sprawdza. Julianka dostała to już w grudniu na Święta od swojej chrzestnej. I to jest książeczka z różnymi zwierzątkami. Nie dość, że ta książeczka jest sensoryczna, bo możemy sobie te zwierzątka głaskać, to jeszcze mamy tutaj dźwięki. I to też jest bardzo takie interesujące dla Julianki. Już wtedy było, jak raczkowała i nawet jak leżała na brzuchu. I tak samo teraz bardzo fajnie się tą książeczką zajmuje. Patrzę, bo teraz część książek jest na podłodze, bo my tutaj mamy niezły bałagan. To jest książka Rok w lesie. My ją dostałyśmy od Natalii, która robiła moją stronę internetową. I również bardzo fajna książka. Już teraz jest zainteresowanie. Julianka sobie obserwuje zwłaszcza jelonka, tak, który gubi rogi. Ale jak będzie starsza, no to już w ogóle myślę, że będzie szał. Także Rok w lesie ogromna polecajka. Tak samo jak te książki z serii Na ulicy Czereśniowej. My mamy cały komplet: jesień, zima, wiosna, lato, noc na ulicy Czereśniowej i dom na ulicy Czereśniowej. Ale ja tutaj zostawiłam Juliance jesień i zimę, tak bardziej tematycznie. No i będę to po prostu zamieniała, a jak będzie starsza, to będziemy czytać wszystkie. Z fajnych książeczek jeszcze coś takiego. Teraz ostatnio ciągle chcę oglądać Przytul mnie, ta edycja Wieś. Te książki są super, to też dostałyśmy od Natalii. I to są książki, które ja pokazywałam kiedyś na Instagramie i dostałam <laughs> masę pytań o to w wiadomościach prywatnych, co to są za książki, bo tak Wam się spodobały. Ja ich wcześniej nie znałam, one są w stylu właśnie też tego Roku w lesie albo ulicy Czereśniowej, ale no coś takiego, możecie sobie zerknąć. I tutaj właśnie jest miasteczko. O, ale ta jest moją ulubioną, na ryneczku. I tutaj mamy całe pokazane właśnie farmę, kozy, owce, krówki, jak to wszystko po prostu działa. Świetna, świetna książka. Chyba w ogóle z tych wszystkich, biorąc pod uwagę te obrazkowe, najlepsze moim zdaniem. Tutaj mamy też modlitwy dla dzieci, Biblię małego dziecka. Ta Biblia jest w ogóle super, także jeśli chcielibyście kupić dziecku taką jego pierwszą Biblię, to ja bym właśnie poszła chyba w coś takiego. Jest super obrazkowa, bardzo ładne ma teksty, króciusieńkie, można dziecku fajnie też wszystko wytłumaczyć. No a tutaj, moi drodzy, są takie książki, ja bym powiedziała nie na teraz. To są książki ogólnie raczej do czytania. Wszystkie mają takie strony, że można je potargać, dlatego Julianka jeszcze do nich nie dosięga, ale będziemy je czytać, mam nadzieję, już wkrótce. I z takich ładnych pozycji, no to te zawsze razem. One są nawet tak tutaj specjalnie położone, żeby też ładnie wyglądały, bo są przepiękne. To jest w ogóle książka też anglojęzyczna, bardzo ładna. Tylko że tutaj już jest troszkę więcej tekstu, ale też daję znać, że kupiona na Amazonie.
No i tutaj również książki Kiedyś, Kiedy na Ciebie patrzę, te wszystkie takie, wiecie, kultowe, ładne tytuły. Ale oczywiście ja myślę, że ja Wam z czasem będę pokazywała to, co nam się sprawdza, no bo nie będę aż tak zachwalała właśnie tych książek, choćby z biblioteczki, bo tak naprawdę jeszcze po nie nawet nie sięgnęłyśmy, tak żeby je czytać razem. Ja je sobie przejrzałam, jak je kupiłam, no ale wiadomo, mi się mogą podobać, a Juliance niekoniecznie, więc zobaczymy.
And when I made your heart beat, I gave you hope for miles. You got what you need.
I przyszedł czas na trochę obowiązków, czyli wieczne rozkładanie i składanie prania. Ja mam wrażenie, że u nas pranie się po prostu nie kończy, ale tak to chyba jest przy małym dziecku. I od jakiegoś czasu mam małego pomocnika. Julianka uwielbia rozkładać ubrania i co zaskakujące, wie już dokładnie, które ubrania do kogo należą. To jest naprawdę niesamowite.
Trying to find your light, caught in a fog, stuck in the midnight. No, your sun is coming.
Mama też ma, tak. Zrobiłam właśnie gotowaną kukurydzę, dałam też Juliance, ciekawostka. Gotowana kukurydza to jest coś, co po prostu Julianka kocha, uwielbia i w lecie tego jadła bardzo dużo. A ostatnio zobaczyłam, że jeszcze jest, także kupiłam z masłem i z solą, wersja dla mnie, no i sama kukurydza z odrobiną masła <laughs> dla Julianki. Ale kukurydza to jest ogólnie coś, co zawsze będzie mi się kojarzyło właśnie z taką porą roku. Oczywiście po jedzeniu kukurydzy zawsze tak wygląda, ale warto, moi drodzy, warto. No i tego dnia trochę się bałam, zapowiadając daily w październiku, ale spokojnie, nie poddajemy się, filmy dalej będą, tylko dzisiaj już potrzebuję trochę wytchnienia. Julianka od kilku dni dosłownie ma niesamowitą mamozę. Nie chciałam tego wcześniej tak nazywać, ale chyba jednak trzeba. Czytałam, że właśnie w okolicy 1,5 roku jest taki czas u dziecka, kiedy to może się bardzo nasilić, no i wygląda na to, że tak się stało. Dzisiaj to jest już w ogóle jakieś apogeum, <laughs> mam wrażenie, bo dosłownie nie chciała schodzić z moich rąk. Robiłam dzisiaj z nią śniadanie, obiad, zupę dla niej, pralkę, suszarkę ogarniałam i wiele innych czynności. I może to jest nawet związane z tym, że nie chce wchodzić do wózka, jak ja ją tam daję i woli być u mnie na rękach. Nie mam pojęcia. Zygmunt ją na chwilę przejął i udało mu się ją zająć, więc są w tamtym pokoju i widzę, że, znaczy słyszę, że się dobrze bawią, dlatego korzystam. I słuchajcie, ja specjalnie na czas tego daily przygotowałam sobie zestaw pytań, które Wy zadawaliście mi na Instagramie. I właśnie na początku października pomyślałam sobie, że jak będą takie dni, takie momenty, że nie będę miała za bardzo przestrzeni na nagranie takiego pełnego, fajnego vloga, no to odpowiem właśnie na kilka z tych pytań. Także wybaczcie, ale zamiast prawdopodobnie dogrania, no chyba że jeszcze potem coś mi się uda nagrać, to po prostu odpowiem sobie na 2-3 Wasze pytania.
No i w ogóle jak sobie to przewijam, to słuchajcie, najwięcej jest tych pytań o mój post przerywany i o to, jak mi to idzie i przede wszystkim o to, kiedy pojawi się jakiś materiał. I ja dosłownie chyba, żeby Was nie skłamać, nie ma dnia, żebym nie dostawała pytania od kogoś o tą kwestię. I już odpowiadam, jak to wygląda, żeby też nie trzymać Was dłużej w niepewności. Ja praktycznie już ten film, który chciałam Wam przekazać, mam zmontowany. Natomiast zależy mi na skończeniu jeszcze jednej rzeczy, która jest mi do tego filmu potrzebna. Dlatego proszę Was jeszcze o chwilę cierpliwości. Na pewno jestem w 100% przekonana, że jeszcze w październiku to się pojawi. Może też, żeby zaspokoić trochę Waszą ciekawość. Mi, słuchajcie, udało się na poście przerywanym schudnąć tyle, ile zamierzałam, nawet troszeczkę więcej niż chciałam, bo ja przymierzałam się do 6 kg, w rezultacie wyszło około 8. Bardzo się cieszę. W tym momencie też dość dawno się nie ważyłam i ostatnio miałam taki czas właśnie przy okazji tych dni kobiecych i później jakoś to dalej się ciągnęło, że jadłam więcej słodyczy, dlatego prawdopodobnie ten kilo czy dwa mogą wejść znowu na plus. Ale faktycznie udało mi się schudnąć 8 kilo, właściwie bez żadnych wyrzeczeń, nie robiąc nic szczególnego, ale o wszystkim opowiem Wam właśnie w tym filmie i bardzo, bardzo się cieszę, że coś takiego będę mogła dla Was przygotować, ale chcę po prostu to zrobić fajnie, żebyście z tego jak najwięcej mogły wynieść dla siebie. Także dajcie mi jeszcze proszę chwilę, nie będę tutaj zagłębiała się w szczegóły, jak wygląda ten mój post przerywany i co ja na nim jem. Wszystkiego, naprawdę obiecuję, że wszystkiego dowiecie się z tego filmu. Następnie bardzo dużo pytań jest o nasz dom. Jak w tym momencie sprawa wygląda z remontem, co będzie kolejne i tak dalej. Tego jest naprawdę, jak sobie przewijam, to co trzecie pytanie chyba dotyczy właśnie remontu domu, ale też nic dziwnego, ponieważ wydaje mi się, że na Instagramie mnóstwo osób właśnie przyszło z tego powodu do mnie na profil. No i też już odpowiadam. Jeśli chodzi o remont, to ja już w którymś vlogu wspominałam, że my na ten moment postanowiliśmy trochę z tym remontem zluzować z tego powodu, że jesteśmy naprawdę zmęczeni. My przeprowadziliśmy się tutaj we wrześniu zeszłego roku, z czego właściwie od sierpnia już Zygmunt remontował ten dom od końcówki sierpnia, a że on robi właściwie wszystko sam, a przynajmniej znaczną większość z pomocą oczywiście najbliższych, no to jest po prostu zmęczony. Na ten moment też doprowadziliśmy dom do takiego stanu, na którym nam zależało, czyli do momentu, gdzie możemy tutaj już sobie fajnie mieszkać, gdzie jest nam w miarę komfortowo. Oczywiście trzeba zmienić okna, to jest taka najbliższa, grubsza inwestycja. Nie wiemy jeszcze, jak do tego tematu będziemy podchodzili, bo dużo Jakby powiedzieć, zmienia się ogólnie u nas. Nie chcę póki co wdawać się w szczegóły, na pewno z czasem się dowiecie, o co chodzi, ale faktycznie ten moment nie jest do końca dobrym momentem na zmianę okien. Jest to też trochę większa inwestycja i zastanawiamy się jeszcze, czy zrobić część tych okien, czy nie wiemy. Następna kwestia jest taka, że pokój Julianki był takim naszym punktem, który wiedzieliśmy, że chcemy do powiedzmy roku od przeprowadzki go zrobić. I to się właściwie chyba udało, bo tak plus minus ten pokój powstał właśnie w rocznicę naszego mieszkania tutaj. Jest też to pierwsze pomieszczenie, ten tak zwany ganek i na pewno też Zygmunt będzie to kończył, ale też już powoli. Jest to po prostu rozgrzebana taka przestrzeń, ale z drugiej strony nie wpływa tutaj na takie nasze życie w środku w domu, wiecie o co chodzi. Na tą chwilę chcemy trochę pobyć ze sobą rodzinnie, nie chcemy już sytuacji, że Zygmunt wraca z pracy i zabiera się od razu za remont, tym bardziej, że zaczęła się jesień, zaraz przyjdzie zima i te dni będą krótsze. Julianka też jest na takim etapie, że bardzo nas ogólnie potrzebuje i bardzo dobrze wpływa na nią taki czas rodzinny, więc też nie chcemy jej tego tak jakby zabierać, no nie? Żeby ona po prostu kojarzyła dom z czymś takim, że tata wraca, na chwilę tam się z nią pobawi, idzie coś robić do remontu i właściwie jest cały czas ze mną, więc będziemy to po prostu równoważyć. Oczywiście jakieś tam drobne zmiany cały czas będą się pojawiać i drobne rzeczy, ale w końcu myślę, że troszeczkę chcemy odetchnąć od tego remontu i następne w ogóle inwestycje, które tutaj się pojawią, to już będą takie grubsze rzeczy, bo my chcieliśmy doprowadzić środek do takiego stanu, żeby dało się mieszkać, żeby nam się po prostu podobało. No a te kolejne rzeczy to już będą okna, ocieplenie, otynkowanie, dach w przyszłości, to będzie na pewno ruszenie z piętrem w przyszłości, remont łazienki i tak dalej. Także będzie tego na pewno dużo, ale już teraz wiadomo, przez to, że to będą naprawdę ogromne inwestycje, będzie to też rozłożone w czasie. I tak w skrócie kwestia domu wygląda. Wiem, że Was to ciekawi, dlatego odpowiadam. Dobra, miałam odpowiedzieć na więcej pytań, ale mi się coś wydaje, że ten vlog przez te odpowiedzi moje i tak się rozwlecze, więc może poprzestańmy na tych dwóch pytaniach, w gruncie rzeczy wielu pytaniach, bo ich było dużo, ale na temat tych dwóch tematów. A ja właśnie usłyszałam, że Thermomix mi się wyłączył na przepisie, także pędzę do kuchni, bo trzeba jeszcze zrobić obiad. Jest godzina w ogóle 17. Słuchajcie, o dziwo, oni się dalej bawią i nie słyszę żadnego mama, mama ze ściany, więc szok, coś się dzieje może tutaj i będzie jakiś przełom z powrotem.
And you're gonna be okay. Yeah, you're gonna be okay. You're scared. And you're